Yo, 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 siemaneczko, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj taki temacik, e, Akop Szostak, a może powinienem zacząć Szymon Kołecki versus Akop Szostak i troszeczkę omówienie tej walki. Aczkolwiek nie ma za bardzo czego omawiać, to mm, trzeba e, stwierdzić fakt, że no tak jak było, tak jak wszyscy żeśmy stawiali, czyli Akop przegra i to szybko, e, aczkolwiek mm, myślałem, że potrwa to troszkę dłużej, myślałem, że przynajmniej do drugiej minuty to dotrwa. No niestety jednak, jak widzicie, nic z tego e, nie wyszło. Akopowi mm, dostał po prostu haka i tyle się skończyło. czterdzieści chyba pięć sekund zaledwie trwała ta walka. No cóż można o niej powiedzieć. Akop od początku był nastawiony na cofanie się. Wiedział wcześniej, że tej walki nie wygra. Stawiał sobie tylko dziesięć procent na wygraną, więc wchodził do tej klatki tylko po to, żeby <clears throat> odbębnić robotę. Nie nastawił się w ogóle na zwycięstwo. A szkoda, mógł pokazać naprawdę większe umiejętności i przynajmniej pokazać jakieś akcje, bo tam na pewno W C A dużo sparingów miał i dużo mógł się nauczyć. Dziwne to jest trochę, że nie pokazuje tych swoich pełni umiejętności, choć w jakiejś części w ogóle, a no, nie oszukujmy się, że słabo ta walka wyszła, podobnie jak z Erko Junem, choć tam z Erko Junem padł od razu po strzale, tutaj no, przyjął jeden, jeszcze jakoś tam ustał, ale cały czas się cofał i jak weszedł ten podbródkowy, to no, niestety padł i już e, tylko Szymon e, za, zawdzięcza sędziemu, że Szymon go po prostu tam nie skarcił mocniej, bo mogłoby się to gorzej oczywiście dla niego skończyć. Także Akop no, słabo wyszedł, e, żenująco. Mm, mówiłem, żeby, e, i mówię tu poważnie, żeby e, zrobić rewanż ze mną. E, ludzie tego chcieli na Twitterze. E, ja przynajmniej bym pokazał jakieś e, obrotówki, jakieś przynajmniej uderzenia, jakieś lockingi. E, nie wiadomo, co by było, jakby doszło do, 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 e, do starcia, że tak powiem, e, w zapasach, e, aczkolwiek też zapasy mam e, i wiadomo, e, znam Szymona, e, robiłem, trenowałem z Szymonem, wiem, e, wiem jakbym, znaczy wiem, jaki miałbym mniej więcej z nim walczyć. No cóż, nie dali mi tego rewanżu z Szymonem, woleli Akopa, który miał tam pięć lajków pod, e, pod tym postem, miałem około sto czterdzieści osiem, także i tak ludzie woleli, żebym ja zawalczył, no ale nie byłem wybrany, był wybrany Akop, nie wiem, ze względu może na znajomości, e, dobrą robotę też wykonał jego menadżer, e, także no cóż, e, trudno, no. Ja na pewno bym postarał się zawalczyć lepiej e, i zawsze wychodzę do walki z myślą o tym, żeby wygrać, a nie pierdolić, że mam dziesięć albo dwadzieścia procent. Jeżeli zawodnik wchodzi z myślą od razu przegranej, to nic z tego nie będzie. Ja na pewno bym wchodził z myślą o wygranej i na pewno dałbym z siebie wszystko, bo lew jest groźny, a, pamiętajcie, i tak by było, ale cóż, zawalczył Akop i niestety stało się jak się stało. Jeszcze raz wielkie gratulacje dla Tomka Sarary, pokazał wielkie serce, charakter, e, naprawdę mm, był już na tamtym świecie i powrócił. Wielki, wielki szacunek dla niego. Trzymajcie się, elo, do następnego. Eee, elo.